Odcinek trzeci i ostatni z Black Opsa. Był spokój, był naprawdę spokój. Próbujesz grać, a tu...
Ey, wieso? Ich wollte dich killen.
Sami skomentujcie, proszę, bo... Teraz najlepszy killcam ever. Co się dzieje znowu na Black Opsie? To nie jest żałosne, to jest śmieszne, nie? To jest do zabawy. A ze mną gościnnie jest trochę mrozik, tam na Skype'ie coś gramy i mówię, pokręcę tych idiotów. Się pośmiejemy trochę wspólnie, bo śmiechy, chichy są takie, że...
Ich hochgeschossen bekommen.
Dobra, ty jesteś, mrozik, na tej mapie? Czy cię nie ma już, czy wyszedłeś? O, give weapon to! Ja pierdolę, ja latam! <laughs> Co jest? Jakieś jetboardy mam!
Du musst es da oben.
A nie, mnie wmagnesowało do jakiejś tej próżni, stoję w miejscu. What the hell? Ej, ja nie mogę padem, nic nie robię. Kamerą się odwracam, latam... Aha, strzeliłem rakietą, latam na... What the fuck? Ej, widzę się z trzeciej osoby, jak chodzę przez chwilę. Ej, wyleciałem za mapę, bo strzeliłem z RPGa. <laughs> Co to jest? Ej, zobaczysz na YouTubie to, nie? <laughs> Co to jest? No ty za mapę wyleciałem. Welcome to Bossa versus mod menu, coś tam. <laughs> Weź bij na ten serwer. <laughs> Co? Wciśnij kwadrat, żeby coś tam. Pełny? Nie. A nie, jest pełny. Dobra, ja sobie to pokręcę, bo to będzie fajny materiał. Ja skaczę, to mnie grawitacja w ogóle nie nosi, nie? Znaczy, jest grawitacja, ale taka, że... What the fuck? <laughs> Co to jest? <laughs> Ja pierdzielę, moi drodzy, <laughs> widzicie, co się dzieje z tym Black Opsem. O rany. No. Zmieniłem się w jakieś 4 złączone bomby atomowe i latam sobie po mapie. O co chodzi? Co tu się w ogóle odpierdziela? Tak, nie wiem, czy cię, mrozik, słychać. Przyłożę cię tu do kamery moje słuchawiszcze, żebyś mógł godać trochę. Skomentujesz tą jakże żałosną sytuację. Gra mi się zawiesiła. Gra mi się zawiesiła. Muszę restartować konsolę. Gra nie działa PSN. Coś się popsuło i nie było mnie słychać. I pad się rozłączył. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Gościnnie był mrozik. Może mało go było słychać, bo nie mowa. Ale zobaczcie, <laughs> jaki poziom osiągnęły haksy w Black Opsie. Dziękuję za oglądanie. Powodzenia. Hej.